Duszo moja, niech pieśń twoja głosi Józefa ojciec. On wybrany Jezu wybrany, więc mu hołdy trzeba nieść. Z nami chwałę niebo całe, niech mu Boży złoży grób, że zmiany swoje dary na Józefa z nami chwałę niebo całe, niech mu Boży złoży grób, że
Ekscelencję na uroczystości dwustulecia parafii Tarnawiec. Serdecznie witamy wszystkich przybyłych kapłanów, a w sposób szczególny witamy kapłanów i siostrę zakonną z naszej parafii oraz byłych naszych proboszczów i wikarych. Witamy zaproszonych gości i naszych drogich parafian. Parafia nasza została erygowana w 1812 roku przez biskupa przemyskiego Antoniego Gołaszewskiego. Te minione dwa wieki to czas budowania i ciągłej troski o kościół lokalny. Początki tego miejsca dała Zofia z Odrowążów Tarnowska, która na cześć zmarłego męża nadała zakładanemu tu majątkowi nazwę Tarnawiec. Tu z tej fundacji powstała najpierw kaplica, a następnie materiał z podupadłego w międzyczasie dworu posłużył jako budulec obecnego kościoła. Kolejne pokolenia parafian oraz miejscowych proboszczów dbały o rozwój materialny parafii. W ostatnich latach, dzięki wspólnej pracy, nasz kościół i jego otoczenie nabrały nowego blasku. Parafia to przede wszystkim wspólnota wiernych. 200 lat istnienia parafii to okresy rozwoju, ale też burzliwych wydarzeń wojennych i zawieruch dziejowych. Ziemie te to przecież przez wiele lat styk granic, zaborów oraz kultur. Pomimo tych przeszkód miejscowa ludność zawsze jednak trwała przy Bogu oraz walczyła o niepodległość ojczyzny. Ekscelencjo, dziękujemy za przyjęcie zaproszenia na ważną dla nas uroczystość. Twoja obecność dodaje jej rangi, umacnia naszą wspólnotę parafialną oraz zachęca do dalszej, jeszcze gorliwszej pracy dla Boga i ludzi. W imieniu rodziców dzieci przystępujących do sakramentu bierzmowania prosimy księdza arcybiskupa o udzielenie głosu.
Żeby nie stracili tego kompasu, tej busoli, która wskazuje kierunek życiowy, żeby dorabiali się dobrobytu, ale w sposób godny, co dzisiaj jest w całym świecie i w naszej ojczyźnie też nie zawsze cenione i respektowane. Trzeba więc właśnie szanować tę tradycję, bo z niej wyrośliśmy, bo ta tradycja jest twórczym elementem przekazu stylu życia, kultury, żeby o Polaku mówiło się, że to człowiek uczciwy, pracowity, prawy, że to człowiek wierny, jeśli da słowo, to go dotrzymuje, że to człowiek, na którego można liczyć, że to człowiek dobrego serca i szlachetnych myśli. Dlaczego o tym mówię? Dlatego mówię, że właśnie obchodzimy dzisiaj piękny jubileusz Tej waszej parafii. Tu przedstawiciel parafii wspomniał po trosze historię, nawiązał, powstał dzięki trosce tych, którzy mieli wtedy możliwości, większe możliwości mieli ci, którzy byli właścicielami wioski i oni zaczynali budowę kaplicy, kościoła, który potem został rozbudowany. Tarnawiec był twierdzą w swoim okresie, był twierdzą warowną, która chroniła ludzi, nawet z pobliskich miejscowości tu się ludzie chronili przed napadami Tatarów, czy nawet Wołosów, jak Rakoczy tu przecież przyszedł, niszczyli, grabili. Dlaczego? Także i zamek, który tu był, został ograbiony. Jak czytamy, że z tych pozostałości, z ruin poszerzono kościół, mniejszy, rozbudowano go. Ale przyniesiono ołtarz i ambony ze starego kościoła, starszego. Więc przychodzili tu ludzie dlatego, że łakomi zarobku bezprawnego w czasie wojen, napaści, bo była to społeczność zżyta, która się już dorobiła pewnego poziomu, pewnych wartości. Czytamy, że właśnie funkcjonowała tu w XIX wieku już tradycja manufaktury, tkactwa i innych rękodzielniczych zawodów, które przez spokojną pracę prowadziły do pewnego dobrobytu, do wzmocnienia poziomu życia. Dowód, że ta polska rodzina, tradycyjna polska rodzina miała wielkie walory, szanowała życie. W tej rodzinie było miejsce dla kolejnego dziecka. Nawet w trudnościach je wychowywano. Było miejsce dla starca. Było miejsce dla krewnego samotnego, który znajdował dach nad głową. Myślę, że są to wielkie i piękne tradycje polskiej rodziny. Powstała wasza parafia, rok 1812. To jest bardzo ciekawy rok. Przecież przez Polskę przesunęła się nawałnica wojny. To jest przecież przemarsz Napoleona z jego wojskami. W Tarnawcu ludzie zatroszczyli się podobnie jak w innych miejscowościach, zatroszczyli się o Kościół, o powołanie, skorzystali z tej sytuacji, żeby powołać parafię. To wcale nie był łatwy czas. Biskup Gołaszewski miał wielkie kłopoty z austriackim cesarzem.
Bo zlikwidował seminarium, ale powoli pukając, przypominając, otwierał parafię, pokazywał drogę, którędy trzeba podtrzymywać i tę polskość, i wiarę. I powoli udało mu się i otworzyć na nowo seminarium w Przemyślu, i także powołać wiele parafii.
Amen. Przyjmij z nami dary Twe świętego pokój.
To symbol odrodzenia. Przynosimy ją, Panie, razem z chlebem na ofiarę, ponieważ ten żywioł wyraża naszą zależność i niewystarczalność. Spraw, Panie, aby każdy człowiek umiał czerpać ze źródła, którym jesteś Ty sam. Przynosimy przed Twój ołtarz, Panie, chleb, symbol praw człowieka. Istnieje głód, nie tylko chleba. Istnieje bezdomność wśród swoich i anonimowość w tłumie. Daj nam wrażliwość na potrzeby konkretnego człowieka, tego brata, którego ramię styka się z naszym na co dzień.
Błogosławiony jesteś, Panie Boże,
O Józefie ukochany, pod opieką Twoją rósł, chleb żywota zniebadany, Tyś go na swym ręku niósł. Tyś go psiarnie pielęgnował, by nakarmił ludzki ród. Tyś nam ustrzegł i zachował tej miłości Bożej cud. Dla Niego czysto gościć, gdzie chwały swej oddali blask, by wszystkim nam był Jezus sam, tak uproś tę najdroższą z łask.
Zjaw swą litość przyjrzyj
Lata. Tych, których pamiętamy, to Ignacy Łaskawski i ksiądz Kazimierz Węgłowski, ksiądz Marcin Myszak i ksiądz Antoni Bukała, który jest tutaj z nami i żyjącym najstarszym proboszczem. Bardzo dziękujemy księdzu za przybycie. Bardzo dużo ksiądz tu serca musiał zostawić, skoro tak pięknie oklaskują księdza. Następnie ksiądz Władysław Lorenz, ksiądz Zdzisław Długosz, ksiądz Kazimierz Pacyniak, ksiądz Ryszard Królicki i ksiądz Franciszek Goch, który był ostatnim.
37 lat, jak odszedłem z tej parafii, będąc w niej 8 lat, z tej parafii wyszedł ksiądz wtedy, kiedy tutaj byłem wśród was. Cieszę się, że mogę tutaj dzisiaj przeżywać z wami tę wielką uroczystość założenia tej parafii. 200 lat. Przepłynęło wiele pokoleń, które tutaj upraszały łaskę, błogosławieństwo. Wiele pokoleń, które odeszło do wieczności i nowe pokolenia, które znowu upraszają u Boga w tej parafii o błogosławieństwo Boże dla siebie, dla swoich rodzin, a także polecają swoich zmarłych, którzy odeszli na drugą stronę do wieczności. Dzisiaj polecałem tych, którzy odeszli i modliłem się za tych, którzy są, którzy pewno niektórzy pamiętają, kiedy wśród was byłem, pracowałem, z wami się modliłem, wypełniając te wszystkie obowiązki, które przypadały proboszczowi. Cieszę się, że mogłem jeszcze raz tu z wami być. Na tej parafii, w której obecnie jestem, jestem już 37 lat. Wyszło 8 kapłanów, którzy pracują w diecezji przemyskiej, bo w tej chwili jestem w rzeszowskiej diecezji i tam ani jeden kapłan mój nie pracuje. Wszyscy pracują w diecezji przemyskiej. Serdecznie wszystkich pozdrawiam i cieszę się, że mogłem tu wśród was dzisiaj być. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
No i oczywiście Ostatnia grupa, wspólnota piękna, o której słyszę w różnych miejscach już Bractwo Świętego Józefa. To jest moją radością, że takie wspólnoty są i one tutaj w tej parafii waszej działają. Jest to największe wsparcie dla każdego kapłana pracującego w parafii. Życzę wam wszystkim, aby to dobro duchowe, to bogactwo ducha było udziałem was wszystkich, by się jeszcze bardziej pomnażało przez tą pracę kapłanów i waszą posługę ich i waszą współpracę z nimi. Życzę tego wszystkim. Szczęść Boże i przede wszystkim księdzu proboszczowi, księdzu wikariuszowi na te dalsze trudy. Niech Bóg błogosławi.
No i wykonał ksiądz proboszcz trudną pracę, plebanię przygotował. Dzięki temu obecny proboszcz dziękował Panu Bogu, że ma i piękny kościół, piękną plebanię, jak słyszeliście.
Ksiądz arcybiskup mnie do tego zmusił. Co miałem zrobić? Nie było wyjścia. Chyba pamiętamy to, prawda? Po rok po moim przyjściu tutaj. Rada parafialna to dokładnie pamięta, ale wszystko jest na chwałę Boga.
Bardzo się cieszę z tego tytułu, że gdy tu przyszedłem, to ci bierzmowani właśnie byli tym pierwszym rokiem, kiedy ich do komunii przygotowywałem. I dzisiaj patrzę, że już są bierzmowani, czyli otrzymują już Ducha Świętego, kolejny sakrament. I cóż jeszcze powiedzieć? Dzisiaj Bogu dziękowałem, że Pan Bóg mi pozwolił tutaj stanąć na tej tarnawieckiej ziemi, przez te 6 lat tutaj pracować. I Bogu niech będą dzięki, a wam jeszcze raz za wszystko dziękuję i życzę wam, abyście żyli mocą tego jubileuszu, abyście byli mocni nieustannie właśnie mocą wiary, mocą tej miłości, tego przywiązania do Kościoła powszechnego. A tego właśnie każdy z kapłanów może tutaj tego doświadczać i życzę, aby i ksiądz Piotr, ksiądz wikariusz tej wielkiej życzliwości od was doświadczali i tego chleba powszedniego na tym stole plebańskim nigdy nie zabrakło. Bóg zapłać, szczęść Boże.
Ksiądz Franciszek zrobił tu bardzo dużo, ale nie skończył płota, ogrodzenia nie, ale miał wyrzuty, czy on może odejść, skoro nie skończył, ale potem skończył następca, bo wszystko było przygotowane, bo ksiądz każdy to się cieszy i tak przygotowuje, żeby nie dla siebie, ale dla sprawy ludzie byli przywiązani i to jest piękne świadectwo. Dziękujemy księdzu proboszczowi, bo on wszystkim dziękował, a jemu trzeba też podziękować, że zorganizował właśnie to nasze spotkanie, taki jubileusz. Bardzo dobrze, że to zrobił, bo to jest wychowawcze.
Że parafia nasza ma się czym poszczycić. To są setki lat obecności Kościoła na tej ziemi. 200 lat pięknego Kościoła. I że to jest zadanie dalej przed nami, przed młodymi, przed dziećmi, że mają miejsce w Kościele, są potrzebni. Kościół potrzebuje każdego z nas. Niech łaska Boża i błogosławieństwo będzie z wami. Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
No mówię, no było to, że tutaj mieli mnie pochować, no ale to już zmieniłem, że już gdzie indziej to zatem.
Może do nas ksiądz wróci?
No nie, nie. Niech ksiądz Piotr będzie jak najdłużej, słuchajcie.
Może za karę księdza tu dadzą, co?
<laughs> Dobra, no właśnie, przywitam się, słuchajcie. O, patrzcie, jak to pięknie, widzicie, ciągle ci mężczyźni tutaj żyją długo i pogodnie. Prawda? No tak, panie Władko, no popatrz, jak kwitniecie obaj.